Więc prosimy o tą salwę honorową. My już jesteśmy oczekujący. Tak, co wrażliwszym sugerujemy zatkać uszy. To będzie naprawdę potężny huk. Ten rynek ma to do siebie, że jest taki dosyć ciekawy akustycznie. Nie jednego, drodzy Państwo, mogą wystraszyć, ale najważniejsze, że zwierzęta już nie były tutaj na rynku, dlatego też oczekiwania trochę było dłużej, bo spłoszone konie mogłyby wyrządzić coś, czego sobie nie wyobrażamy. Bardzo dziękujemy za tę piękną, efektowną salwę armatnią Izbie Regionalnej z Jankowic.